Mnie na pewno zaskoczył Szymon, że tak knuł, żeby wyrzucić Chrisa i być,
Mhm.
Mhm.
znaczy no nie ze mną w parze, bo to nie o to chodziło, bo wiem, że powiedział tam, że za mną nie przepada, ale na pewno, na pewno to mnie bardzo zaskoczyło, jakby może bardziej reakcja Maćka niż sam, niż samo wyznanie Szymona.
Tak.
No to tak, to była taka sytuacja.
No mnie też Szymon ogólnie, no i, no i Maciek, tak jak mówiłem wcześniej.
Mhm. No właśnie, tak, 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 tak mi się wydawało. Ja sama nie wiem, czy mnie było słychać, ale sama nawiązałam też do tej sytuacji, bo to faktycznie też mnie zaskoczyło ze strony Maćka, bo jednak no wiem, że z Chrisem przecież się kumplował mega.
No tak, no myśmy mieli Świętą Trójcę, także no mi się wydawało, że wszystko to, co, to, to, co jest na zewnątrz, on mi mówi.
Tak. Tak.
E...
Tak, ale też nie można tutaj Maćka tak jakby trochę skreślać, ponieważ on sam mi powiedział tuż po emisji, tuż po wyjściu z hotelu, że była taka sytuacja i że on jakby Szymona namówił, żeby tego nie robił.
Mhm.
Więc możliwe, że po prostu ukochana produkcja nam tego nie pokazała.
Mhm. Aha. Mhm.
No ale no z, te, z tego kawałka wynikało troszeczkę inaczej, więc prawdy się tak naprawdę już nigdy nie dowiemy.
Tak, tak.
No w sumie było dwadzieścia cztery godziny, no a odcinek ma godzinę, także nie wiemy wszystkiego.
Dokładnie, więc właśnie też staramy się nie oceniać na tej zasadzie, czy to, co zobaczyliśmy w telewizji, bo wiemy sami, jak nasze niektóre wypowiedzi zostały inaczej pokazane i nasze zachowania, także staramy się raczej nie oceniać w ten sposób.
Mhm.
Ale wiadomo, jesteśmy ludźmi, więc też zdarza nam się po prostu gdzieś tam coś sobie zobaczyć i skomentować.
Tak. A rozmawialiście z nim na ten temat już po programie?
To znaczy z mojej strony ja nie rozmawiałem, bo nie czuję takiej potrzeby w ogóle.
Kontakt...
Ja wiem, że to, co było w programie, to jest w programie.
Nie.
Tam działały nami naprawdę bardzo dużo emocji, także
Instynkt, wiesz, przetrwania ostry.
tak.
<laughs>
<laughs> Także ja mu wybaczam, cokolwiek by się nie działo. Nie mam żadnego żalu, utrzymuję kontakt z Maćkiem, utrzymuję kontakt z całą Świętą Trójcą, z Blondino Latino oczywiście. Także żadnego żalu.
Tak.
Widzę, że pojawiło się tutaj jeszcze takie pytanie, co sądzicie o dramie Sandry i Maćka?
Jeszcze raz?
Co sądzicie o dramie Sandry i Maćka?
A, aha. Chcesz się wypowiedzieć?
Kurczę, no ciężkie, znaczy no ciężkie, ciężkie pytanie, no.
Ja na przykład wiem, co sądzę od razu.
No to mów.
Yy, więc tak, powiem Ci, że mnie Maciek bardzo zaskoczył. Bardzo. Zresztą Maciek o tym wie. Dla mnie Maciek popełnił największy błąd w tym programie, od, odchodząc od Sandry. Yy, myślę, że gdyby, tak jak, tak jak Sandra powiedziała wczoraj, gdyby była z Maćkiem, gdyby Maciek był z nią, to moglibyśmy stanąć naprzeciwko siebie. Nie wiadomo, jakby się to potoczyło. Ale no to było dziwne, to naprawdę było tak z dnia na dzień, ja ich uważałam za mocną parę, więc mi było nawet przy, trochę przykro i nawet było mi szkoda Sandry, bo nie
Mhm.
Mhm.
mogłam tego pojąć, jak można tak z dnia na dzień kogoś opuścić.
Tak.
Nie ukrywam, że wtedy Jak to się wydarzyło, tak mówię, Boże, jak mi ten Chris coś takiego odwali, <laughs> to ja, co ja zrobię w ogóle, wiesz, tak się, tak się postawiłam w tej sytuacji, więc naprawdę było mi smutno, no.
Mi, mi, ja też, ja też byłam zdziwiona, tak.
No szkoda, że tak.
To ja, ja mówię tutaj z perspektywy widza.
Ale też zauważ, zauważ, zauważcie, moi drodzy, że od tego momentu tak naprawdę Maciek już zaczął mieć same problemy, więc ja to będę podtrzymywać cały czas. Dla mnie Maciek podjął wtedy najgorszą decyzję, jaką tylko mógł
Mhm.
Mhm.
podjąć w tym programie.